Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blazing sun is gone, when the nothing shines upon.
Cześć, siemano wszystkim, Cowbs z tej strony, widzimy się już w kolejnym odcinku naszej serii z horrorku BlairWitch. Mamy teraz do zrobienia prawdopodobnie tą maszynę, bo pozyskałem części, jak wiecie, z poprzednich odcinków. No i co? Będziemy sobie teraz naprawiać ją chyba, co nie? Tutaj trzeba zamontować oczywiście. Co tu będzie montowane? Ciśnieniomierz. A tutaj korbkę. Dobra. Co tu trzeba z tym zrobić? Nie działa. Nie działa, bo to powinno jakoś chodzić, mi się wydaje. Bo to służy do podniesienia tego drzewa. Jak słyszymy, to w ogóle nie chodzi. Czy mamy tu jakieś wskazówki? Może wskazówka będzie na tej kasecie. Oglądaj kasety. Maszyna, maszyna, to jest to. W zasadzie proste, okej. Najpierw trzeba to rozpalić. Coś słyszę. A, dobra, nasza maszyna już chodzi. No i git.
Damn it. Okay, let's fix this thing and try again.
Aha, trochę pociągnęło. Ja to myszką sobie przekręcę. Dobra, rośnie. Oj, za szybko coś leci. A, nie mogę tego.
Just great.
Dobra, nieważne.
The needle has to stay in the green zone.
Jeszcze raz spróbujemy.
Easy.
Leci ta wskazówka trochę, czy nie? To w ogóle chyba nic nie robi. Chociaż może tym powinniśmy operować, a tym wziąć na maksa po prostu. Pies splunął? Dobra, mamy to. I teraz przykręcimy trochę. Patrzcie. Idealnie.
I czekamy, aż nasze drzewko zostanie usunięte z drogi. Czy to już?
And the road's clear.
No i dobrze.
Hop on, buddy. Back on track.
Lecimy znowu na pociąg. Szczerze mówiąc, muszę wam się do czegoś przyznać. Wiem mniej więcej, co tu robić, bo już nagrałem odcinek, który oczywiście się tak jakby nie nagrał, więc miałem śmieszny problem, bo nagrałem 3 odcinki, więc jakieś 3 godziny z życia, może dwie, chyba dwie, zmarnowałem. Totalnie zmarnowałem. Nieważne. Rozkoszujmy się tą wspaniałą grą. Ale to jest creepy. W sensie nie lubię takich niejasnych, tylko ciemnych dróg i tak dalej. O, tam się widno zaczyna robić. Zajebiście. Kocham widno. I like it. Oh yeah. Coś strasznie wolno to jedzie. Nie uważacie? Co to w ogóle robi słup? O, tu coś jest chyba. Dobra, zeskakujemy.
Let's go, Bullet.
Jezu, myślę, że coś tam stoi. A tam nieśmiertelniki, jakiś list, ale nic tu nie ma.
I said it was, but I know the truth. You're all... It's my fucking fault.
To on tak piszczy? Nie, to nasza lokomotywa, pociąg, nie wiem jak to się nazywa. Danger! To się nazywa Danger. <laughs> I dobra, przez to pole teraz możemy przejechać, bo mamy pociąg. W ogóle co to jest za gówno chore? Get out of here. W ogóle, what? Tu nie ma torów. Jak my jedziemy przez pole? Czy tam las, który nie ma torów? Shut up.
I don't like him either. We'll be out of here soon.
No, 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 tak, tak, tak. What the...
Shit!
Co się stało? Halo?
No, no, don't stop now.
Don't stop me now.
Tak, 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 tak.
Just a little further.
Dobrze gościu mówi. What?
Bastard.
Nie, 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 nie. Nie możemy się zatrzymać. Matko święta, ja mówię. Piorun pier... Nie będę mówił jak. Dobra, myślę, że sytuacja opanowana. Miejmy nadzieję, że tylko ten most się nie zawali, który widzę. Oby się nie zawalił. Bo będzie lipa. Nie bój się, piesku. Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze, obiecuję.
Stay still, boy. Very still.
No tak. <laughs> Pies nie spadł? Halo? Psie.
Dawaj, pełna rura. Nie da się dalej. No cóż, ale most się zawalił jednak. I to jest lekcja na dziś. Pamiętajcie, moi drodzy. Nie palcie za sobą mostów, bo nie będziecie mieli jak wrócić. Lecimy sobie. Myślę, że musimy iść po prostu prosto. Ktoś do nas dzwoni.
Yeah?
Jess.
Nie, wszystko w porządku, a czemu pytasz?
No. It's, hard to explain.
O cholera. Dom!
Memories.
Czy to jest dobrze? Czy to dobrze świadczy?
Bad memories.
Nie wiem. W sensie wiem, ale będę udawał, że nie wiem, bo <sighs> nawet nie wiecie, jak się zdenerwowałem tym, że mi te 3 odcinki przepadły.
Thanks, Jess.
Dobra, Jess, na razie, na razie kończ to. Skaczemy. Co? O.
I hate when people do that.
<laughs> Gościu, co z tego, że świruje? Co z tego, że jest sam w lesie w jakimś gównie i z psem sam? Ale mówi po prostu na chillku. Nie cierpię, jak ktoś tutaj śmieci. Najgorsze są śmieci, nieważne, że <laughs> mam styraną banię. <laughs> Okej, dla pewności. Oh yeah. Dla pewności światło zawsze. Tam ktoś jest. Jakieś zdjęcie. Rafael. Tu zbytnio nic nie ma z tego, co pamiętam. O nie, jest kasetka, która jest nam potrzebna. Oglądaj. Co? Ładniej wygląda filmik, co nie? Z kamerą, a nie z takim małym kwadracikiem. Dobra, tutaj kogoś chce zabić, gościu. Przynajmniej się biją. Okej, wlazł tutaj. I chciał wejść tam. I się tam zamknął. Okej, mamy otworzone drzwi, ale jak przewiniemy sobie tutaj, to tu też będą otworzone? Okej. Myślę, że to jest... Pies szczeka ogólnie.
Quiet, boy. We're not alone here.
Zamknij się! I'm a little bit scared. What? Krew tu kapie. A tu gościu stoi? Co jest grane?
Locked.
To nieźle zamknięte. Wcale się nie da przejść. <laughs> Zamknięte, dobra, zaraz zobaczymy, czy to się da coś z tym zrobić. I jeszcze na kamerce zobaczymy. Nie. Kamerka. Oglądaj kasety. O, otworzone. Cóż za zbieg okoliczności. A szczerze mówiąc, dopiero teraz to zobaczyłem, bo wcześniej tego nie widziałem. Nie wiedziałem, nie otworzyłem tych drzwi kompletnie. Kuźwa, ale straszne rysunki. Tu jest coś napisane. Widziałem to. To nie wiedźma ani żaden potwór, lecz człowiek. Człowiek odziany w skórę zdjętą z innej osoby. Widział mnie, a teraz nadchodzi. Halo? Tu jest coś. Czytaj? Tego da się... 3, 3, 2, 4. Okej, 3, 3, 2, 4. Muszę zapamiętać to, bo to bez powodu tu nie było. Barbara.
Barabara.
No dobrze. 3, 3, 2, 4. Co mamy tu zrobić? Tu się nie da wejść. Tu jest jakaś siatka. To może tędy? A, widzicie? Zaraz. Jak to było? 3, 3, 2, 4. Wow! Ale fajne.
Huh?
Co tu jest? O Jezu. Bez nogi gościu jest. Halo? On żyje jeszcze.
Let me just...
Co spróbujesz tylko? Zabrałeś mu nieśmiertelnik. Co się dzieje?
What? What? How?
Co?
Jesus Christ! What the fuck just happened?
What? O Jezu, ale mam ciary. Oj, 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 oj. Da się otworzyć? Da się otworzyć, ale co tu mamy zrobić? A, muszę zbadać tu gościa.
Chance. The saw went right into the collarbone.
W sensie...
Pulled him in.
Nie powinien przeżyć?
Peace.
Bo przybiło mu tylko ramię, a nie tutaj tętnicę. W sensie, no zależy jak poszło, co nie? Okej, musimy sprawdzić coś jeszcze. Może na dole coś jest.
Come here, boy.
What the f... W ogóle światła zgasły. Czemu zgasiłeś światła, gościu? Zostaw mego psa! A to jest ten, co tam na górze był.
It's you. You killed Lanning!
You see her? What? When you looked into their eyes, did you see her? Where's Peter? What have you done to him? It's not time yet. He waits.
Co?
Stop messing with me or what? You kill me. Killing is always the solution, isn't it? But you're far too weak.
Tak, zabiję cię. Czemu jesteś błotem usmarowany, gościu?
Scared. You're trembling <laughs> even now.
Uuu, damn. Dobrze, że mu Najmana nie zrobił. Oj, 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 co tu się dzieje? Halo, przyjacielu. No homo, jakby co.
Let it go.
To strasznie dziwnie wygląda.
Will die. He has to die.
Tak, nie patrz mi się, <laughs> nie patrz mi się w oczy, gościu. Ale śmieszne, straszna gra, a Cowbs się śmieje, co nie? <laughs> O nie.
What are you doing here, Private?
It was me, sir.
Co byłem ja?
What was?
Elijah 5. I was the point man, sir.
What are you trying to say, soldier?
Co chcesz powiedzieć, żołnierzu?
I led those men into the ambush, sir.
Coś powiedział?
Tyłem stoją. To znaczy, że się odwrócili ode mnie?
9 injured, 6 dead, 6 grieving widows, 9 orphan children, 1 negligent soldier.
6 wdów, 9 sierot, 1 niesumienny żołnierz. To chyba o mnie chodzi. W sensie nie rozumiem, może nie za bardzo się skupiłem na tej grze, muszę
Couldn't step
It wasn't your fault, Ellis.
doczytać? Aha. On ma wyrzuty do siebie, ale to nie jego była wina?
Easy. <laughs> So easy.
W sensie, no, on pewnie wie o czymś, co mógł zrobić, żeby te osoby nie zginęły.
Oh, you're so weak. I was weak like you once. See this knife? I remember holding it against my wrist, pressing it deeper and deeper, wanting to end it all, to silence the voices. Weak. Pathetic. I should have listened from the start. That's what set me free. You'll understand soon enough.
Dobra. Co jest z tą babką? W sensie, pewnie to będzie wyjaśnione na koniec, ale co jakiś czas pojawia się właśnie tej oczy taka scenka, taka nie wiem, o co z tym chodzi. To jest na pewno do ogarnięcia. Gdzie ten gnojek zniknął? Nie podniosę cię. Nie ma opcji, że cię podniosę. Get out of here. Tu coś jest jeszcze. O! Kawałek drewna. W sensie, no to jest ta figurka, co nie? Tu jest moja kamera. Oddawaj.
Aha, czyli pewnie muszę podnieść to do góry. Ech.
Hey there, sleepyhead. What do you want? We've searched the campsite. Something's waiting there for you.
Już to zrobiłem. Jedyne, co mnie tutaj czeka, to moja kamera. <laughs> Jesteś. Magiczna kamera, można by powiedzieć. Widzicie, co on zrobił? Potłukł mi szybkę.
This is nothing personal, really. I'd kill you right then and there, I swear, but she wants you.
Ten Piotruś, <laughs> ten Peter jest w jakimś pomieszczeniu.
Here's the boy. Here's the knife. Here's what I want you to do. Go to the tree. You know which one. Gather a few of those white branches. Simple, right? Now let me sweeten the deal. Do as I say, and I'll lead you right to my little corner of the woods. So we can chat.
Mhm. Ta, no, na pewno, na pewno.
Fucking bastard.
Co to takiego?
What the hell is this?
Białe coś. A pies? Pies biały też? To nie jest pies, co nie? What the f... To na pewno nie jest pies. Aha. Tu mamy podpowiedzi jakieś, tak? Tak, mamy podpowiedzi. <laughs> Zajebiście. Widzę drzewo. Tam jest! Ale ile jeszcze tego drzewa zostało, to nie wiem.
And off you go, straight into the lion's
Lękowisko 2.
What are you talking about?
What are you talking about?
Keep your eyes on the camera. You'll see soon enough.
Mam się skoncentrować na kamerze. Ale nasz koniec się zbliża, także widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień. Mam nadzieję, że wam materiał się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Subskrypcję też nie możecie zapominać o subskrypcji, bo to jest bardzo ważne, jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej. Także do zobaczyska za tydzień. Miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się. Cześć!
See you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you can.